Podjeżdża Wojtek. Odjeżdża. No i to ostatnia przyczepa od ziemniaków frytkowych dzisiaj. No i przejeżdżamy na drugie pole. Kończyć poprzeczniak wczorajszy. Jesteśmy. I zaraz zaczynamy poprzeczniak. Coś mówię, ta strona mi za głęboko idzie. A tutaj wyrwała się śruba od regulacji. I pokrętło się zgubiło od głębokości. Kurczę, nie mam takiej śruby. No i udało się, znalazłem taką śrubkę, zakręciłem. Teraz tylko zbieram narzędzia i jedziemy. Jedziemy. Sebastian już wysypał, ja chwilę stałem, także jestem trochę do tyłu. Lucjan cofa, w razie W, żeby być w gotowości. I zaraz będę miał też pełny zbiornik. No i mój pierwszy zbiornik z poprzeczniaka na Lucjana. Troszkę dojedziemy. Ten kombajn jest troszkę za niski do wysypywania na te przyczepy. Tamtym jest dużo lepiej, bo jest dłuższy i wyższy. Chciałem go pochylić trochę. O tak.
Te ziemniaki Lili są drobniejsze od Innowatora, ale plon będzie większy, na pewno większy. Bo bardzo ładny jest plon. No i wysypane. Lucjan odjeżdża. Tutaj bez słów można, kurde, współpracować. Wie kiedy odjechać, jak podjechać. Jedziemy dalej. Będziemy sypać. Co tam? Halo? Tak, tak. Ale to ten, dopiero Lucjan będzie miał pierwszą. Tak, tak. Czerwony jedzie do nas. No to dobrze, no. To zobaczymy jeszcze, która będzie godzina. Dobra, nara. I podjeżdża Wojtek. Zwolniłem, bo wczoraj tu mi się zapchało. Ja trochę na większych obrotach tu jadę, bo to jest taka bardziej ziemia gliniasta i mokra. Słońce daje nieźle po oczach. Jestem już tutaj na rogu i będziemy wysypywali. Teraz tam w stronę asfaltu się kieruję. Lewy do góry. Tam jest taka górka.
Ja bym się cofnął, ale żem nie podnosił.
Tam taka górka jest piaskowa i ciężko było się wdrapać.
Rozpędy poszły.
Wojtek już pojechał, pełny, teraz sypiemy na ucznia przede mną. Sypiemy na ucznia. Tam czeka już czerwony, a tutaj Wojtek jedzie już na pełno z ładunkiem.
Pojechał, a my wysypujemy.
Mam takiego jednego. Od tyłu zaczniemy, nie?
No z przodu już ma nasypane, no to jak mamy od przodu zacząć? Dobra. Jedź. Pełno już masz, możesz jechać. Dawaj czerwony, podjeżdżaj. Dobra, dobra. I czerwony będzie już ostatnim kursem. Gotowe.
Ja masz taśmę złożyć.
I kończymy na dzisiaj, ale te piszczenie to mnie dzisiaj wykończyło. Pod koniec, cały czas piszczy. Ale udało się pokopać, bo tak to co, byśmy musieli to szukać, nie wiadomo, czy tak to się szybko znajdzie na polu bez narzędzi. Wóz jeszcze też nie jest gotowy. Może w tym tygodniu będę już go miał.
Dobra, odjedź.
Sypiemy na czerwonego i uciekamy do domu. I czyścimy maszyny.
Przyczepę mamy trochę niepełną, ale to tak wyszło, kurczę, pod koniec mi się jeszcze zapchał, ale go odepchaliśmy. Tam w rogu jest mokro. A u mnie wszystko piszczy, bo tak nieraz piszczy, jak pokazuje, że jest duży poślizg na tym, na taśmie Łęcin, na drugiej taśmie. A jak piszczy cały czas, to człowiek już na to nie patrzył. Dobra, idziemy czyścić maszynę. O. Co, ziemia ci się nazbierała tutaj?
Glina tam, bo dojechałem do tego rogu, wiesz?
Tak?
Mówię, dalej nie jadę, bo jeszcze zapcham na koniec.
Zabezpieczyć tutaj. O, Rosja wziął tego gwoździka tutaj założył. Też podchwyciło tego zielska pod koniec. Najgorzej tutaj z tyłu się napchał.
Czerwony! Niech se podniesie tą przyczepę.
No i wjeżdżamy. Auta po ziemniaki są, widzę. Staniemy tak jak wczoraj sobie tam koło hali. Rosja już widzę też zjechał. Teraz ma zaczepionego tego kultywator.
3 minuty.
Co? Jak, czy nie może odjechać?
No, ten kierowca kręci pauzę, a tamten wjedzie na wagę i ten od razu będzie cofał. Tak akurat będzie.
No dobra, a tam jest miejsce dla nas?
Tak, jest pusto, nie ma nic.
Dobra, poczekamy.
3 minuty.
Mogę tam cofnąć?
Możesz, możesz, no.
Pełny w prawo, kurwa, z wagi zjedziesz zaraz.
Dobra, to poczekamy.
Ty!
Czerwony wjeżdża na wagę.
No tutaj uczę.
Idź podpisz się.
Wjeżdżam na wagę. Ten wiedzie, ten będzie mógł cofnąć do załadunku, a my sobie wjedziemy. Tam staniemy koło hali, tak jak wczoraj. I parkujemy. Przykleję się jak najbliżej ściany. Kuba mi pokazuje. Proszę bardziej tutaj dać. Tam coś stoi? Coś tam stoi?
Co?
Coś tam stoi?
Tam 40 stoi. Do przodu dasz i Sebastian wiedzie.
A, no.
Albo do tyłu, tylko że w tą stronę.
No to tam w tą stronę. Także muszę w prawą stronę bardziej. Ej, Sebastian cofnie i... Fajnie. Dzisiaj mi tak piszczało w kabinie, że...
Czemu?
Bo przełożyliśmy zasilanie cewki od stołu przebiorczego i dlatego. Jeszcze musimy PTS-kę wstawić na halę. No tu mamy ziemniaki do sortowania. A tu ładujemy ziemniaki frytkowe. Idę po kombajn. A i tu mam ten sortownik do sprzedania jeszcze w sumie. Był ktoś tam chętny, ale jakoś temat umarł. Tak on wygląda. Sita tutaj są chyba trzy rodzaje. Trzy rodzaje są. To będzie 35, 45 i 55 i 64 rodzaje sit jest. Tutaj trzeba będzie tylko wymienić deskę i dać listewki, bo nie ma listewek. I tutaj też deskę wymienić.
To tam za symboliczne pieniądze oddam, bo nam tutaj tylko to przeszkadza. Jak ktoś jest zainteresowany, to niech pisze. Tak to wygląda. Dobra, a ja się zabieram za Raptora. Dobra, a ja się zabieram za Raptora. No, jestem na placu, będziemy próbowali dojść z tym piszczeniem. Za bardzo nie ponagrywam dzisiaj, bo tak mi to piszczy, piszczy mi od tego stołu, bo tak, czujniki od odciążania poustawialiśmy, to jest w porządku, nie piszczą, tylko piszczy mi teraz ten stół. Mam to podłączone odwrotnie. Najlepiej byłoby to rozkręcić i odłączyć ten brzęczyk, tylko nawet nie mam w tej chwili, tu musiałbym mieć Torxa, a to nie będę grzebał, bo nie mam na to czasu. Tak i tak później wyjechałem dzisiaj. I zaraz będziemy sypać. Tam Sebastian musi przepuścić przyczepę. Też będzie wysypywał pewnie zaraz. No i tu mamy klina, to będzie nam trudniej zawracać. No później jak już będzie trochę szerzej, to będzie łatwiej. Teraz jak jest wąsko, to jest dużo gorzej. Beton wrócił z urlopu. Tu mamy takie powymywane miejsca na skłonach, tu i tam za wąwozem tak samo jest, bo woda spływała ze ścieżek, z rządków, jak były duże opady i tak tutaj właśnie widać, jak to wygląda. Trzeba uważać, żeby na tym kombajnu nie przewrócić, bo nieraz jak jest pełny zbiornik i zaczep jest w takim położeniu nieodpowiednim, jak wpadniemy w dziurę, to różnie to jest. Betonowi się chyba paliwo skończyło w skuterze, bo widzę, że na piechotę idzie.
Dzień dobry, panie prezesie!
Dzień dobry.
Witam.
Co, paliwo się skończyło?
Czego?
Na piechotę chodzisz?
Nie, bo policja u nas się kręci, bo tamten już wariuje, to wiesz, nie będę jeździł.
Dzisiaj przyjechali nam zamontować te siatki do okopowych, do wieltonów. I jeden wielton stoi właśnie tam na gospodarstwie i mają to montować. I uczeń wziął PTS-kę i John Deere'a, żeby po prostu go zastąpić.
Mają to zrobić do jednego i resztę mamy sobie sami zrobić, tylko to na wzór ma być, jak to mamy zamontować. Podjechał. Ale tak i tak nie będę montował do dwóch wieltonów, do trzech wieltonów, tylko zamontuję do dwóch wieltonów, a jedną zamontuję do wai, bo w wai w ogóle nie mamy plandeki. I uczeń wyjeżdża.
Tam wejdzie?
Jeszcze troszkę na tył nasypać można.
Tak. Już tu możecie jechać, ja tu jestem na Uprzeczniaku od tamtej strony, od ulicy jestem. No to już jadę.
I tak powoli, powoli hektary ubywają, godziny również. I kopiemy. Dzisiaj tu będziemy do końca dnia, nie będziemy przejeżdżali na inne pole. Kopiemy dzisiaj cały dzień frytkowe ziemniaki. Kolejny zagon. Wysypujemy na czerwonego teraz. I to będzie ostatnia przyczepa ziemniaków frytkowych i jedziemy poprzeczniak tutaj kopać od Grany Zuzannę. Bo do końca nie jest wykopany. A już nie będziemy przejeżdżali w jadalne, tylko tutaj sobie skończymy. O, jedzie Lucjan, tu mu wejdzie ten zbiornik, jeszcze trochę Sebastiana i będzie pełno. I akurat mieści się.
Uczyń zawróć se, jedź asfaltem na drugą stronę.
Jedziemy poprzeczniak. W sumie dwa kółka trzeba zrobić.
Oni poprzeczniak zaczli kopać tam od Dąbrowy.
Teraz bierzemy cztery i zostaną jeszcze cztery. Co mu się tutaj stało? Co, kamień wpadł?
Nie, nie, kółko się rozwaliło.
Łożysko poszło?
No.
To nowe było kółko, tak?
Weź. Co? No.
Nowe było, nie?
No z tamtego roku, nie? Weź ten, masz tu telefon? Weź tu, o, żebym pamiętał, jak są podkładki.
Dobra.
To tu przetarło się już trochę? Jeszcze wytrzyma.
Uwaga. Jeszcze trochę pojeść.
Będzie bez koła na razie.
A jak teraz ruszałeś, uciekała ziemia.
Cały łęciniak stoi.
Uciekała?
No.
Cały łęciniak.
Nie ruszał się? O kurde. I trzeba tam odgrzebać to. Tutaj muszę ominąć to, bo tu jest mokro. Sebastian też tutaj robił kolejny. Kombajn mnie tam ściąga. Tu jest twardo, bo jest ścieżka poprzeczniaka, a tam już jest miękko. Także to omijamy. Już objeżdżam w koło wąwóz praktycznie. Tamta strona zrobiona, teraz tu. No i wąwóz mamy objechany. Teraz jedziemy tutaj. No i lecimy już wzdłuż asfaltu. Najdłuższa prosta 3 km.
It's Demko. Look at this guy. You like how I just got you off guard? You weren't ready for it? Yeah, I wasn't. Yeah, you gotta think on your toes.
I ostatnia przyczepa dzisiaj.
Come on. Anyways, they showed up real quick because.
No i kolejny dzień kopania zaliczony. Wracamy już. Jesteśmy na gospodarstwie. I parkujemy.